Wiecie, co się stało? Dysk pierdolnął.
Miała być zapowiedź.
A to chuj, bo dysk pierdolnął.
Czy coś się z tym wiąże?
Z tym, że kurwa odcinek będzie nie wiadomo kiedy, bo dysk pierdolnął.
Po prostu jebnął.
Jak ty sobie to wyobrażasz, kurwa, że zawiedziesz tylu fanów?
600 fanów w całej Polsce.
Zawiedziesz? Tam był cały projekt. Tam było już przerabiane, było poprawiane, była kompresja, a na dźwięk, kurwa.
Był cały materiał wszystkich odcinków. Ja wiedziałem, że jak pod twojego laptopa podłączę, to kurwa się Widzisz to? Co to jest? Jakaś prowizorka, kurwa.
To jest kurwa moja myszka!
Nie wiem, jeden klawisz tu, kurwa, obdrapany. Kot ci to jakiś drapał, czy co?
W momencie, kiedy dysk pierdolnął, zrobiło się smutno, naprawdę.
Na naszych twarzach pojawił się smutek.
Bo dysk pierdolnął.